Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na kolejnym odcinku mojego wideoblogu. Dziś przygotowałem krótką prezentację, w której postaram się pokazać, jak myślenie krytyczne może pozytywnie zmienić nasz świat. Także zapraszam. Dobrze. Najpierw dwa, trzy pytania, czy ogólnie prośba o krótką refleksję. Kwestia, czy mamy problem. Pierwsze, znaczy ogólne pytanie, czy zdarzają Wam się takie sytuacje, jak wszystkim zbyt szybkie dokonanie oceny. Rozwiązanie wtedy nie są skuteczne, bardzo, bardzo często krzywdzą innych ludzi, czy nas samych. Czyli jeszcze w sumie nie wiem, co się wydarzyło, ale już myślę, już w głowie mam odpowiedź, tak, przecież wiem, co się wydarzyło. Czy często się zdarza, że działacie zbyt pochopnie, tak? Bez zastanowienia się podejmujecie decyzję. Czy często słyszycie, jak mówicie głośno albo powiedzmy u siebie w głowie, przecież ja wiem, przecież to jest oczywiste, ja to dobrze znam, tak? Czyli taka postawa, ja wszystko wiem, nie muszę się zastanawiać, nie muszę reflektować. Czy może zdarza się, że może przyjaciele, rodzina delikatnie sugerują, że robisz te same błędy, nie uczysz się na swoich błędach, jesteś trochę mało refleksyjny, może czasami zbyt pewny siebie, albo może czasami słyszycie takie określenie, że widzicie świat w czarno-białych kolorach. Jeśli to się któreś z tych rzeczy do Was odnosi, to znaczy, że mamy problem. Znaczy bardziej Wy macie problem. Ale oczywiście nie jakiś bardzo poważny, ale zachęcam Was do zastanowienia się, no i ewentualnie zmiany swojego zachowania. Co należy przestać robić? Przede wszystkim działać, ukrócić zachowania, które są spontaniczne, czyli znów nagłe, nieprzemyślane, takie podświadome, niekontrolowane, impulsywne, nieprzeanalizowane, tak? To jest różne podgrupy, ale tak naprawdę chodzi o takie działania, że jest impuls i od razu z naszej strony jest reakcja. Także wszystkie te zachowania cechują się brakiem myślenia krytycznego. Między bodźcem a naszą reakcją nie ma tu miejsca na refleksję, analizę, jest natychmiastowe działanie. Tak zachowują się zwierzęta. Więc pan Viktor Frankl, terapeuta austriacki, powiedział już dość dawno, że pomiędzy bodźcem i reakcją jest przestrzeń. W tej przestrzeni leży wolność i moc wyboru naszej odpowiedzi. Co on miał na myśli? Jak to możemy inaczej wyrazić, zobrazować? Taki schemat, powiedzmy właśnie bodziec-reakcja. Jest jakiś bodziec, załóżmy, że on jest negatywny, dlatego wziąłem go na czerwono, i pojawia się z naszej strony właśnie reakcja. I teraz ta przestrzeń między bodźcem reakcja a reakcją może być, tak jak wcześniej na slajdzie, właśnie impulsywna, szybka i trwająca dosłownie ułamki sekund, ale tak naprawdę między właśnie tym bodźcem a reakcją jest wolność wyboru. To jest nasza decyzja, co zrobimy. I w tej wolności wyboru tutaj mamy takie elementy jak samoświadomość, tak? Czyli spojrzenie na siebie, co ten bodziec mi zrobił, jak on na mnie wpływa. Pewien element wyobraźni, tak? Czy wyobrażenia sobie znów, co się wydarzyło i co ewentualnie może się dalej wydarzyć, jeśli zbyt szybko podejmę decyzję. Jest też oczywiście moment, powinien być moment na analizę oceny sumienia, czy to, co zrobię, będzie dobre dla mnie, czy dla drugiego człowieka. Jest oczywiście cały element, obszar niezależnej woli, że ja dokonuję wyboru, nikt na mnie nie wpływa, co mogę z tym zrobić. Tak, także w tym obszarze wolności wyboru jest mnóstwo tematów, zagadnień, kwestii, które powinniśmy wziąć pod uwagę, zanim podejmiemy decyzję, zanim podejmiemy działanie, czyli tą naszą reakcję. Tak, czyli tutaj kilka zdjęć przygotowałem różnych sytuacji, kiedy właśnie jest bodziec, reakcja i nie potrafimy po prostu się powstrzymać od impulsu. Tak, czy to kwestia zakupów, czy to powiedzmy jakieś podjadanie, ale też po prostu nie myślenia, zanim coś zrobię. Tak, jest potrzeba, jest jakiś bodziec i od razu następuje reakcja. Tak samo tutaj w miejscu pracy. Także to nie są takie zachowania rzadkie, niecodzienne, jakieś przypadkowe. Nie, to tak naprawdę zdarza nam się non-stop, każdego dnia. Więc co należy zacząć robić? Zatrzymać się, zastanowić się, dokonać pełnej tej samooceny, zanim uczynimy krok do przodu w procesie myślenia. I być tutaj, postawić sobie poprzeczkę wysoko, że naprawdę powinienem przemyśleć. Dogłębnie, analitycznie przemyśleć. I dopiero właśnie mogę podjąć jakąś decyzję. Czyli w tym procesie ważne są takie elementy jak sprawdzanie zebranych informacji, sprawdzam fakty, czy rzeczywiście wszystko wiem o tym bodźcu, poszukiwanie prawdy, czyli zebranie wszystkich informacji i spokojna ich analiza, kwestionowanie własnych założeń, tak? Czyli tutaj właśnie jest bodziec i ja dokonuję szybciej nawet niż mi się wydaje pewnej oceny tego bodźca, bo to są właśnie te moje założenia. I teraz sprawdzenie, czy moje założenia są słuszne. Po prostu zakwestionowanie, przynajmniej sprawdzenie, czy dobrze pomyślałem. I też świadomość własnych emocji związanych z tą sytuacją, zwłaszcza kiedy mamy sytuacje takie trudne, kiedy ktoś na przykład nas skrzywdził, coś nas uraził, pojawiają się oczywiście emocje, które jeszcze bardziej utrudniają nam rozsądne myślenie. Więc trzeba być świadomy, że dochodzą właśnie emocje i nie powinienem teraz raczej podejmować żadnych działań, tylko się uspokoić.
Także tylko takie podejście daje nam szansę na spokojne, analityczne i logiczne zrozumienie sytuacji i podjęcie najlepszej decyzji. To zaś powinno w przyszłości przynieść pozytywne wyniki. Także zatrzymaj się i pomyśl, to hasło osoby myślącej krytycznie. I teraz jeszcze pokażę na podstawie gałęzi logicznej, jakie są skutki takiego podejścia. Właśnie zatrzymaj się i pomyśl. Czyli jeśli będziesz myślał przy reakcji, będziesz się kierował pewną refleksją i analizą, to twoje decyzje będą przemyślane, twoje decyzje, twoje działania. Jeśli do tego oczywiście wybrałeś najlepsze rozwiązanie, co zrobić i jest ono poparte dobrym sprawdzeniem tych informacji, to jest ogromna szansa, że skutki twojej decyzji będą takie, jakie chcesz. Jeśli takie będą skutki, to będziesz miał poczucie sprawstwa i poczucie kontroli własnego życia. To się oczywiście wiąże z rozwojem zawodowo-osobistym i wszystko powinno być skutkować tym, że będziesz mógł o sobie powiedzieć, że jesteś osobą mądrą, świadomą i odpowiedzialną. Także to są korzyści no właśnie zastosowania myślenia krytycznego. Przekaz, który ogólnie mam na koniec, to właśnie zatrzymaj się i pomyśl. Ta przestrzeń między bodźcem a twoją reakcją jest tak naprawdę ogromna. Od ciebie to wszystko zależy. Jeśli chcecie wiedzieć, jak stosować myślenie krytyczne, to oczywiście zapraszam do moich szkoleń. Dziękuję, do widzenia.